A ja to tu mam głos ludu, to jest...
No niech mi pan nie mówi, że pan ule obkłada głosem naszym.
Głosem obkładam. Najlepsza izolacja. A jak grzeją? Grzeją. Tu więcej.
Drodzy Państwo, z głosem zawsze cieplutko.
<laughs> Poczekaj, bo wezmę tu z tej strony. Tak, ja bym jeszcze mógł zebrać trochę.
Nawet sobie krzyżówkę mogą pszczoły porozwiązywać.
No tak, mogą.
To...
Tak, na zimę izolacja jest najlepszy głos ludu, bo to jest papier troszkę jak bibuła, taki jest, on, przez niego wilgoć przechodzi.
Mhm.
I na to jeszcze daję głos ludu, a na to jeszcze daję tepich dywanu, ale to musi być taki dywan, który jest wełniany, a nie ma gumy, nie ma pogumowany, aby przechodziła wilgoć.
Jeszcze kawałek dywanu. No pewnie, no pewnie. Oczywiście.
I wtedy pszczółki mają.
No w różny sposób można gazetę wykorzystać, głos, ale nie sądziłem, że akurat się pszczołom przyda.
Tak. No.